Ludzie, słuchajcie. Uf, zapis, taka mała informacja dla was. Zapis streama z, który był nagrywany dwudziestego czwartego września, trwa krócej niż y, trwał sam stream, ponieważ jest on jakoś dziwnie okrojony. Chcę wam przesłać tą informację, bo ja po prostu nie mam na to wpływu. Żebyście wiedzieli, gdyby ktoś się wbił na streama i zastanawiał się, dlaczego tam co chwilę coś jest urywane i w ogóle, to po prostu to się tak dziwnie nagrało i ja na to wpływu nie mam. Tak chciałem was o to poinformować. No i jeśli chodzi o informację, jeżeli chcecie wiedzieć, co się działo na streamie, to pokonaliśmy po prostu resztę animatronów. Reszta animatronów i wbiliśmy do Extas sprawdzić, yy, jak to wyszło. Wcześniej jak wyglądają Extasy. O, widzicie, tu mamy wszędzie ptaszki, więc jeżeli będzie następny stream, to zajmiemy się edycją halloweenową i następnym razem zabezpieczę się, by to lepiej przeszło, no. Tak więc przepraszam, ale ja po prostu nie miałem na to zbyt dużego wpływu.